Yo, ja was witam na G E F. Jest stary grze, ale za to pora nagrać w końcu grę. Jaką się? Jaką normalną? Nienormalną, nienormalną. Wow, będą nas gonić dziwne głowy. Jakby sorry, że jak nie ma dźwięków, to będziecie mówić, dobra? Kev tam był. Ale jak mi się strasznie laguje. O! Panie Nubie! Pan Nubek! Młotek! Mam młotka! Panie Nubek! Chodźmy razem robić przygody, ja mam młotek. Widzicie, ja umiem budować. To tak jakby sobie żegnam się z panem Nubkiem i lecimy gdzieś indziej. Dobra, nie będę was nudził i zawracamy głowę. Jakby jo, już jesteśmy na miejscu, które najbardziej szukałem. I środek mapy. Myślę, że tutaj na pewno znajdziemy. Oj, siema pan Kev. Spier! Aha! Jezu! No nie, bo mi się gówno pokazało na ekranie, no i nie dogoniłem tego Kewa. Jo, siema pan Noob. Jakby co ja was nie będę nudzał tym budowaniem. Nie, proszę, pan Kev. Kevie! Kurde. Chuj tu. Jakby co ja też mam młotka. Mogę ci. Jo, przyszłem. Ja też mam młota. Ej, ja miałam włączone to? No ja nie wierzę, chciałam wam mówić, że znalazłem typka. No, chyba ten typek. Siema, pan Nubek! Pan Nubek, ja mam takiego łoma. Więc mogę paście. Taką deskę postawić i ją rozpierdzielić. Ach.
Wow. Wow. Ale mini baziora to na mnie? To na mnie? To na mnie? Jej! Mam mini baziorę! Mam wam powiedzieć, co to są mojego łoma i oddam go, więc nie mam jak bić potworków. Yy, Pani Kewie. To kumam, oni mi zrobili tą mini bazę. To ja się nie powinienem chować. No ta noc jest koszmarna. Jeden chce mnie. Tak. Ale co oni zrobili z moim łomem w tym sacie? To jak wiecie, to powiedzcie. Że będą dostępne komentarze, bo sam kurde nie wiem. W końcu się mogę zemścić na tych głupich kewach. Idź za naszą bazę. Odcinek z kewa nie będzie aż tak długi. Chcę wam powiersam mówić, no i dobra, ja... No i wiesz co? Chyba tam to zostań, bo ja tego nie rozwalę. No i no. Chcę wam pokazać, jak stoczę wa walkę z tymi kefami, ale to za chwilę będzie. No i wiecie co? Tak nie widzę tych kefów. Powinni już dawno być. Może jak nich jeszcze nie ma. A to chodźmy sobie pobudować. Patrzcie, jaki ładny kąt zbudowałem. Zbudowałem idealnie. Panie Kefie! Oe! Nie puf jest gdzieś. No. Tutaj jest... Uuu! Kurde, weź kupić kefie. Kupić T N T, jak jest ciekawe. Piko, piko, piko. U, u, zając się. Chowaj się.
No to fajna walka z kefami. No i chcę wam powiedzieć jedno, kefy mnie zabiły. Jak widzicie. Ale na początek młotek. To może coś się z tego młotka jakoś jest. Co, co się stało, że nie mogę jest? Ej, no, drzwi nie mogę otworzyć. Dlaczego ja mogę? Dobra, nie wiem. Gra się rozwaliła. O, kijek. Batonik. Dobra, mam obronienie. Mam już bronienie. Muszę tylko znaleźć bazę i się poważnie aż tak przestraszyłem, że wyłączyłem filmik. No i widzę moją bazę od razu. Więc ja to nie biegnę. Jak widzicie, mamy nową bazę. Chyba za chwilę będę kończył grać kewę. Ej, trochę nudno bez was, widzisz. <laughs> Tam widzę podnieść. Nie da się. No widzicie, co trafiło mi się takiego fantazja, dwa kewy są mnie. Było, ale pokonają go. Moją miłością go pokonają. Albo jeden tylko chcę. Nie. Wow, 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 wow. To nie ma sensu. Wracamy do bazy. Pora widzowie zjeść batonika. Przed chwilą stoczyłem walkę z Kefem i Nubek, pan Nubek mi pomógł. Widzicie, no mamy tylko stary batonik. A ostateczną walkę. Jezu, to! Jak chodzi o mnie, to ja chyba za chwilę będę kończył, bo nie chcę mieć takiego długiego odcinka. Jak to był, jak był ten tamten Oliver Company? O, to powiem, że on był długi. No i jak chodzi o ten odcinek, to go kończę, więc widzowie, nara.